Żółci gotowi? Jezus. Czerwoni gotowi? Uwaga, na mój znak! Trzy, dwa, jeden!
Dzień dobry, szanowni państwo. E, Przyszedł czas na kolejnego vloga. Dzisiaj e, jedziemy na paintballa. Jest to pierwsze spotkanie e, naszej nowej grupy, którą założyliśmy, Dzieci OFFline. E, Spotykamy się na e, polu Torio, gdzie są organizowane em, takie gry otwarte dla dzieci w wieku osiem trzynaście i trzynaście osiemnaście. E, Gry są otwarte, więc każdy, e, kto ma ochotę, może do nich e, dołączyć. Także zapraszamy.
Dobra, słuchajcie, dostaniecie maski. Maski zakładamy już tutaj w tym miejscu, pod siatką. Wchodząc na pole, tu jest zabezpieczenie na lufę. Ściągamy zabezpieczenie, wrzucamy do tej skrzyneczki i wchodząc z pola, zakładamy zabezpieczenie, oddajemy broń tam koledze i koleżance i odkładamy maskę na swój numerek, ok?
Tak. Tak jest.
To jest broń na sprężynę. Kulki są bardzo małe, one praktycznie nie bolą, te kuleczki. Prośba, jeżeli wam się otworzy magazynek i wysypią się kulki, nie zbierajcie jej z ziemi, bo się broń przytnie. Przyjdźcie do nas, nasypiemy wam kulki, ok? Broń, żeby strzelić bronią, trzeba zrobić taki ruch. Pełny. I już jest broń zablokowana i możemy śmiało strzelić.
O kurde. O kurde.
Ok? Słuchajcie, zagramy kilka scenariuszy.
Dwa.
Dwa. Zaraz dwa. Zagramy dziesięć.
O!
<laughs>
Jest! Bo kilka godzin tu, więc...
Tam w rogu zaczyna jedna drużyna.
No tak, trzy.
Ty już, kolego, grałeś, to pójdziesz w drugiej drużynie, tam do drugiego rogu, dobrze?
No.
I na mój znak startujemy. Pierwszą, pierwszy scenariusz, który zagramy, to drużyna z tej strony musi bronić tej flagi pirackiej, a tam z tyłu jest flaga taka żółta z uśmiechem. I trzeba ją wyjąć i położyć na ziemi.
Okej, czyli to jest takie yy, a la Capture the Flag. Czyli Trzeba wyjąć flagę przeciwnika.
Nie, tak.
Zdobądź flagę.
Dostaniemy kuleczkę, ręka do góry i schodzimy z pola.
Czy będzie strzał? My będziemy.
Dobra, teraz zadaję pytania. Ten, kto nie odpowie.
Jak trafi?
<laughs> Dobra, chodźcie, spróbujcie, czy przeładujecie broń.
Ten ma źle. Idę.
Tutaj się w kolejkę ustawcie. Tylko się nie bić.
Ej!
Spokojnie, nie bić się.
Idziemy, to nie zależy.
Przeładuj. Dobrze. Jeszcze raz.
Wyleciało.
Jeszcze raz.
Wypadła ci na ziemię.
Dobra, następny. To musisz cofnąć. Jeszcze raz. Pełen ruch. Dobra. Następnie.
Strzelałeś? Nie?
Trzymaj dwie ręce. Trzymaj dwie ręce cały czas i pełen ruch. Dobrze, następny.
Dobry! Odbiło się od ziemi jeszcze.
No, elegancko. Dobra, następny.
Rikoszet poszedł. Jak się zrymowało teraz ostatnio.
Cofnij.
Poszedł rikoszet. Tak.
No.
O, dobry!
O, mamy snajpera. Jeszcze jedno. Jak idzie osoba z podniesioną ręką, nie strzelamy do tej osoby, dobra? Proszę. Proszę. Proszę.
Chodź, chodź mi. Nie tak, patrzcie.
Jak pajączka.
Tu, tak, ręka, tak, daj tu, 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 tu i tak.
Nie, nie. O, o, o. Chodź, chodź. Zademonstrujemy, dobrze? Daj rączkę. Dobra, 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 czekaj, czekaj. Wyciągnij lewą rączkę. W ten sposób. O. Dobra? Jak plecak.
Dobra.
Chwila, chwila, chwila. Chwila, chwila.
Wszyscy czerwoni. Wszyscy. Wszyscy czerwoni.
Dla ciebie.
Jakbyś plecak
Dla ciebie. Dla ciebie. Dobra, ustawcie się wszędzie.
Ej, Szymek! Szymek!
Zakładamy maski.
Ej, ta jest dwunasta?
Bierzemy bronię. Żółci z tej strony.
Kto chciał? To proszę.
Jaki numerek?
Sześć, proszę bardzo.
Dziewięć.
Trzy, proszę bardzo.
Szesnaście. Siedem. Dziesięć.
Osiem.
Ósemka, proszę bardzo.
Dobra, ale nie strzelajcie na razie, nie przeładowujemy.
Dziewięć, proszę. Cztery? Jeden.
Osiemnaście. Siedemnaście.
I dawaj, i żółci lecą tam.
A żółci!
Dobra. Co?
Jak wejdą na wieżyczkę, to mają z góry.
Trzy, dwa, jeden, start! Połóż flagę! Połóż flagę! Gdzie flagę? Gdzie flagę? Stop! Czerwoni wygrali!
Gramy dalej.
Atakujemy bez jednego.
Cześć, jak masz na imię?
E, Zosia.
A powiedz, jak dzisiaj jest na paintballu?
Fajnie.
Jak odczucia twoje ze, ze strzelania?
Fajne.
Jak dostajesz kulką, to mocno boli?
E, ja raz dostałam. Nie boli. W ogóle się odbiło.
Odbiło się od ciebie, czyli się nie, nie rozwaliła.
U mnie też.
A powiedz mi, czy to jest na tyle fajna zabawa, że jesteś, e, że masz ochotę przyjechać jeszcze raz na nią?
Tak.
To super, dziękuję ci bardzo.
Tak, będą.
Cześć chłopaki.
Dzień dobry.
Powiedzcie kilka słów na, tego, na temat tego, jak dzisiaj się wam gra.
Było śmiesznie, bo każdy mógł się pomalować.
No dobrze.
Każdy mógł się pomalować. Na jakie kolory malujecie dzisiaj?
E, na taki zielony. Ja w ogóle jeszcze nigdy nie dostałem, jeśli chodzi o wszystkie rundy.
Zielony.
Nie dostałeś?
Zielonkawy.
Bardzo fajnie.
Zielonkawy.
A jak, a kto dostał?
Ja dostałem.
Ja, ja dostałem raz.
No i jak, boli?
Nie.
Nie, powiem szczerze, że nie boli.
Nie, nie boli. Ja się dostałem trawą.
Super. A,
Tylko czuć lekko ten, że się dostało i tylko tyle.
że się dostało.
Tak.
E, a powiedzcie mi, czy to jest na tyle fajne, że przyjedziecie tutaj jeszcze raz?
No!
No to super, w takim razie dzięki i do...
A ja, ja, ja dostałem w plecy i to najbardziej boli, jak się dostaje. No to się boli, ale ten, ale fajnie jest. Powiem szczerze, fajnie, fajnie jest. Może jeszcze przyjedziemy jeszcze raz pewnie.
Dobra, to super. Do zobaczenia następnym razem.
Do widzenia.
Wszystko co dobre szybko się kończy. Myślę, że wszyscy są bardzo zadowoleni. Franek, możesz powiedzieć kilka słów, jak było, jak ci się podobało?
No, było głównie fajnie. Kilka, no z dwa razy dostałem, musiałem zejść, a tak to razem to zbiłem dwanaście dzieci. No było fajnie, moja drużyna wygrała.
No i super. A powiedz mi, czy twoje obawy, że będzie cię boleć, e, są podstawne, czy, czy, czy nie do końca? Bo jak, jak to jest?
Ja nic nie czułem, dostałem w piszczel, nic nie czułem.
Czyli generalnie paintball nie boli, tak?
No to z mm, tymi dziecięcymi to nie, ale...
No oczywiście tymi dziecięcymi markerami. No z markerami dla dorosłych jest zupełnie inaczej, chyba każdy to wie, kto był, e, że jednak e, te uderzenia są bolesne, ale markery dla dzieci są bardzo fajne. E, wydaje mi się, że możemy polecić e, To wszystkim dzieciakom, żeby spróbowali i poszli pierwszy raz na jakieś pole komercyjne i zagrali sobie w paintball. Także bardzo dziękujemy Wam za uwagę. Yy, życzymy Wam wszystkiego dobrego i...
Zdrówka.